Przepraszam, a czy był już konduktor?
A co, nie mamy bileciku?
A czymże właściwie jest bilet?
Bilet to bilet. Umowa z przewoźnikiem, proste, nie?
Szanowna pani, to tylko świstek papieru, który jest co najwyżej ekspozycją pobożnych intencji.
Pięknie powiedziane.
Marzymy o dalekich podróżach pełnych przygód i niesamowitych wrażeń. Lubimy odkrywać nowe lądy, a nawet tajemnice kosmosu. A może cały ten wszechświat istnieje w nas samych, w zakamarkach naszych umysłów. Wsiadając do pociągu do N, odbywamy podróż w głąb wewnętrznego świata, naszego ja. Wszyscy mają swój własny rozkład jazdy. Niektórzy znaleźli się tutaj przypadkiem. Inni wepchnęli się do przedziału, zajęli miejsce przy oknie i wydaje im się, że kontrolują całą podróż. Ale są też i tacy, którzy nawet nie wiedzą, że jadą tym pociągiem. Pociągiem N.